Orędzie Maryi przekazane do Luz de Maria de Bonilla szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzieci mego niepokalanego serca, przyjmijcie moją miłość w całej pełni. Jesteście najukochańszymi dziećmi mego boskiego Syna. W miarę jak przybliża się data narodzin mego boskiego Syna, musicie uczynić wysiłek, by ofiarować akt lub wiele aktów wynagrodzenia za to wszystko, co w waszym postępowaniu nie podobało się memu boskiemu Synowi. Bardzo trudno człowiekowi zrobić postanowienie i je spełnić. Jako matka wzywam was, żebyście jeszcze dziś zaczęli zmieniać swój charakter, jeśli jest on gwałtowny. Ofiarujcie go i nie pozwalajcie się ponosić emocjom, które sprawiają, że wpadacie w wielki grzech pychy albo myślenie, że wszystko wiecie. Tym, którym trudno jest przestać wypowiadać swoją opinię na temat wszystkiego, co jest wokół, nakazuję, żeby powstrzymali się od takiego postępowania i ofiarowali milczenie. Moje dzieci, które znajdują zadowolenie w ciągłym plotkowaniu o swoich braciach, niech od teraz tak nie robią. W ten sposób uciszą samego demona, który ich doprowadza do tego postępowania. Ci, którzy nie przyjmują swoich braci z ich różnymi sposobami postępowania, niech ofiarują miłość bliźniego z jego osobowością, gustami. Zawsze pod warunkiem, że nie działa on przeciw zbawieniu swej duszy. Każdy ma własną drogę i musicie się starać, by pokój zakrólował we wszystkich od teraz i na przyszłość.
Dla tego pokolenia jest sprawą najwyższej wagi, by utrzymać pokój. Jako że tam, gdzie traci się pokój, wchodzi nieprzyjaciel duszy i kradnie spokój, aż osiągnie swój cel. Celem złego jest podział i musicie mocno sobie postanowić, by nie pozwalać na podział w żadnym miejscu, w jakim jesteście. Zbliżają się bardzo trudne chwile dla was, dzieci moje, i jest bardzo ważne, żebyście byli ludźmi pokoju, po to, żebyście mogli przezwyciężyć to, co nadchodzi. Ci, którzy mogą powstrzymać się od jedzenia, niech tak uczynią, żeby pozbawienie się pokarmów, które zazwyczaj są najsmaczniejsze, pomagało wam być ludźmi pokoju. Ci, którzy z różnych powodów nie mogą pościć, niech poszczą od wychodzenia z domu albo od spożywania tego, co im najbardziej smakuje. Pośćcie od tego, co robicie codziennie i nie róbcie tego w tym dniu. Dzieci, wy musicie trwać w duchowej gotowości na to, co nadciąga. W przeciwnym razie będzie wam bardzo trudno przeżyć wśród tego, co nastąpi. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, kocham was. Jesteście mymi dziećmi. Siły człowieka nauki połączyły się w różne bandy, by zaatakować ludzkość z wielu punktów. Zły wie, że zostanie zdradzony i że na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Dlatego użyje różnych diabelskich sztuczek, by zadać jak najwięcej cierpienia temu pokoleniu. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, aby choroba, która szybko i niepowstrzymanie się rozprzestrzenia, nie spowodowała zniszczeń. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Gwiazda Słońce trzyma ludzkość w napięciu. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Ziemia dalej mocno się trzęsie. Módlcie się za siebie nawzajem.
Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, żywioły nadciągają z wielką siłą i ujrzycie zjawiska, jakich nigdy jeszcze nie widzieliście. Żywioły przyjmują nowy kurs, ukazują wielką siłę. Będziecie się zdumiewać tym, co zobaczycie. Ziemia, woda, powietrze i ogień będą wielką i nieznaną plagą. Niektórzy potężni władcy upadną i moje dzieci na ulicach będą wołać o sprawiedliwość. Wzywam was do pozostania w domach i modlitwy, aby pokój powrócił. Umiłowane dzieci, mój boski Syn jest nieskończenie miłosierny i was ochrania. Wy musicie okazać się godnymi tej ochrony. Ludzkość jest w wielkim niebezpieczeństwie. Walka duchowa o zbawienie dusz trwa ciągle. Zastępy niebieskie trwają w gotowości, by was bronić. Wasi aniołowie stróżowie was ochraniają. Pozwalajcie im na to, krocząc ku nawróceniu. Ludzkość nie jest świadoma wielkiej walki duchowej, która toczy się obecnie między siłami dobra i zła. Jest to walka o duszę. Wszystko, co widzicie i słyszycie, że się dzieje, jest spowodowane tą walką o duszę. Demon wpadł w furię i w każdej chwili atakuje lud Boży. Ileż z moich dzieci oddala się, chodząc błędnymi drogami, i gdy będą uciskani przez zło, nie mogąc działać sami z siebie, zobaczą wielki błąd, w jaki wpadli. Przyjdźcie, maleństwa, mój boski Syn was oczekuje ze swą nieskończoną miłością i miłosierdziem. Wzywam was do bycia pokornymi, do przebaczania i do tego, żebyście szli dalej. Przyjdźcie, jestem wstawienniczką, kocham was całą moją matczyną miłością. Idźcie ku memu boskiemu Synowi. Mama Maryja.